Hej, jak pewnie da się ostatnio zauważyć, mam fazę na wodór. Nie wiem, czy wiecie, ale wodór ma też swoje izotopy, z których można zrobić ciężką wodę. Wodór, jak wiadomo, ma jeden proton i elektron. Tak samo deuter. Tylko że deuter ma też jeden neutron, co tworzy go prawie dwa razy cięższym niż wodór. Lecz istnieje też tryt, który ma dwa dodatkowe neutrony, co tworzy go trzy razy cięższy niż wodór. Ale on w odróżnieniu do deutra jest niestabilny i radioaktywny. Co jest też bardzo ciekawe, bo w taki sposób można zrobić radioaktywną wodę. Co ciekawe, ciężka woda, czyli woda z deutrem zamiast wodoru, występuje naturalnie. Około 115 cząsteczek na milion normalnych cząsteczek wody. Jeśli chcecie się dowiedzieć więcej o izotopach, niekoniecznie wodoru, to wiecie, co robić. Poza tym już niedługo zrobię generator wodoru, też na tym kanale. A jak wiadomo, wodór robi boom.